Jest schemat do tworzenia zdania pytającego. Zasady tworzenia zdania pytającego. Znaczenie poszczególnych części schematu znajduje się w książce na stronie ósmej. Stosuj odpowiednią odmianę czasowników pomocniczych zależną od formy osobowej. Pamiętaj, że czasownik pomocniczy odmienia się w nieregularny sposób. Stosuj zdania zgodnie z poniższym schematem. Pamiętaj, że zdanie pytające w języku niderlandzkim to inwersja osoby i czasownika. Pamiętaj, że w języku niderlandzkim w zdaniu pytającym nie ma słowa czy. Jeśli w schemacie zdania nie występuje jedna z jego części, nie zmienia to kolejności poszczególnych części zdania w schemacie. Schemat. Przed nami widzimy schemat. Nasz schemat składa się z takich części zdania jak czasownik pomocniczy, osoba. Naturalnie zwróciliśmy uwagę, że czasownik pomocniczy jest na pierwszym miejscu w zdaniu. Dlaczego? Gdyż podczas tworzenia zdania pytającego w języku niderlandzkim stosujemy inwersję, czyli zamianę osoby i czasownika. Drugi w schemacie to osoba. Trzeci czas. Później mamy miejsce plus reszta zdania i na samym, samym, samym końcu drugi czasownik. Nasze zdanie w języku polskim, które przetłumaczymy na język niderlandzki, to: czy chcesz ty iść teraz do domu? Poniżej znajduje się nasze zdanie podzielone na części zdania. Chcesz to odmiana czasownika pomocniczego willen, czyli will. Ty to osoba, czyli je. Naturalnie pamiętamy, że ty to w języku niderlandzkim jij, lecz jij posiada skrót je, który zawsze używamy w zdaniach pytających. Kolejny wyraz to teraz, czyli określenie czasu, w języku niderlandzkim to nu. Do domu to określenie miejsca, czyli naar huis. I ostatni to iść, naturalnie to drugi czasownik, czyli gaan. Mamy już potrzebne części zdania, więc teraz należy wstawić je do naszego schematu. Pierwszy w naszym schemacie jest czasownik pomocniczy, czyli will. Następna to osoba, czyli je. Kolejny to czas, czyli nu. Następne jest miejsce, czyli naar huis. Reszta zdania nie występuje w naszym przykładzie. I ostatni to drugi czasownik, czyli gaan. I powstało zdanie Wil je nu naar huis gaan?
A teraz przejdziemy do przykładów, które pokażą Wam, jak możemy zastosować ten prosty schemat w zdaniach. Powtarzaj za mną. Czy ty chcesz kupić nowe auto? Wil je nieuwe auto kopen? Czy ty możesz pić mleko? Mag je melk drinken? Czy ona może palić papierosy? Mag zij sigaretten roken? Czy ona musi iść dzisiaj do pracy? Moet zij naar werk gaan? Czy oni chcą jutro dostać prezent? Willen zij morgen cadeau krijgen? Czy my musimy każdego dnia dużo jeść? Moeten wij elke dag veel eten? Czy wy chcecie teraz zamówić pizzę? Willen jullie nu pizza bestellen? Czy ty musisz się za miesiąc przeprowadzić? Moet je over maand verhuizen? Czy ty chcesz się uczyć niderlandzkiego? Wil je Nederlands leren? Naturalnie, by utrwalić poznane